Witajcie, tu Osti z Kości, szybka wrzutka. Dziś mamy dla Was grę Bites, czyli świetnie wyglądający tytuł, w którym to sterujemy mrówkami, podążając po ścieżce i zbierając sobie pożywienie. Zbieramy to tutaj sobie w takie seciki tych naszych żetonów i w zależności na którym poziomie mrówka się znajdzie w mrowisku, tyle punktów będziemy za te żetony dostawać. Żeby było ciekawiej, to do każdej gry losujemy sobie 4 różne karty, które nam zmieniają totalnie rozgrywkę. Te pierwsze niebieskie karty mówią nam o tym, czy wprowadzamy jakieś do gry urozmaicenia typu dodatki, jakieś dodatkowe mechaniki. Na początku polecane jest granie minimalist, czyli bez żadnych efektów, a później możemy już sobie dokładać różne nowe mechaniki, o czym później. Następnie wybieramy jedną kartę, która nam mówi, jak będzie działało w danej partii wino. I tak na przykład, jeśli zdobędziemy jedno winko, dostaniemy 5 punktów, za dwa winka 8, za 3 9, ale później już będzie nam to malało, no bo co za dużo alko to niezdrowo. Kolejna karta brązowa mówi nam, jak będzie działać czekolada, która w grze nie punktuje, jest po prostu specjalnym żetonikiem, który będziemy mogli różnie wykorzystywać. I to na przykład możemy poruszyć dowolną mrówkę do tyłu i pobrać jedzenie z trasy. No i ostatnia czerwona mówi, w jaki sposób mrówki wchodzą do mrowiska, czyli możemy wejść od najwyższego poziomu, od najniższego, albo tak jak tutaj wchodzimy na czwarty, drugi, zerowy, trzeci, pierwszy. Ok, no i jak wygląda gra, jak wygląda nasz ruch. Wybieramy sobie dowolną mrówkę i poruszamy się nią na pierwsze pole w jej kolorze, czyli tę mogę przesunąć na jabłko i teraz mogę pobrać żetonik znajdujący się po lewej lub po prawej dostępny, czyli mogę wziąć albo czekoladę, albo tu mrówka mi zasłania, ale mogę pierwszą przeskoczyć sobie i mogę dobrać ser. Czyli powiedzmy biorę sobie czekoladę, którą później będę mógł wykorzystać. No i następnie robi kolejny gracz. Znowu przychodzi moja pora, przesuwam się żółtym na te pole, biorę sobie winogrono, czekoladę wykorzystuję, aby cofnąć dowolną mrówkę i pobrać jeszcze raz winogrono.
No i gramy tak długo, aż wreszcie jakaś mrówka, która znajduje się na samym końcu, wejdzie sobie do mrowiska. Ustawiamy ją według kolejności, która wskazuje nam karta. W tym momencie ustawiamy ją na czwórce i dobieramy sobie jeden z darmowych żetoników, które zostały w mrowisku. W tym wypadku najlepiej będzie dobrać mi winogrono. No i tak po kolei mrówki będą trafiały do mrowiska, zajmując różne pozycje. Gra skończy się w momencie, kiedy wszystkie mrówki się tutaj znajdą. Następnie będziemy liczyć punkty za wino według tabelki, a następnie będziemy zliczać ilość żetonów razy punkty z danego poziomu. I to wszystko w trybie takim podstawowym. Czyli gra jest mega prosta, ale jest naprawdę sporo kombinowania. Musimy wiedzieć, czy opłaca nam się szybko wlecieć, bo być może przeciwnik jeszcze po drodze zacznie nam zbierać to, co akurat punktuje. Musimy dobrze wykorzystywać zdolności czekolady. No jest tu naprawdę mimo wszystko sporo taktyki. A gdyby to już nam się znudziło, no to tych kart mamy naprawdę, naprawdę sporo, czyli każda rozgrywka może wyglądać zupełnie inaczej. Oprócz standardowych rzeczy mamy dodatki, jak na przykład zebra. Wtedy wprowadzamy sobie rzeczy dodatkowe. Mamy takie mini żetoniki, mamy samorodki złota, kłody, które możemy rzucać pod nogi, mamy stragan, gdzie możemy wymieniać pożywienie. Mamy wreszcie wypasioną specjalną mrówkę zebrę, która porusza się tylko po czekoladzie, winku i w momencie, kiedy wskoczy do mrowiska, jest podmieniana na mrówkę innego koloru. W każdym razie sporo zabawy. Tytuł wygląda, kurczę, trochę jak dla dzieci, ale tak do końca dla dzieci nie jest. W tej najprostszej wersji no myślę, że jakieś obcykane dziecko sobie spokojnie da radę, ale przy już trochę bardziej zaawansowanych kartach jest tu naprawdę sporo, sporo do kombinowania. Gra w ogóle wygląda rewelacyjnie. Jak widzicie, te żetony są takie dwuwarstwowe, niby ponagryzane. To wszystko naprawdę prezentuje się bardzo fajnie. Proszę, pogryzione jabłko, winogronko, w którym brakuje kuleczek. No wykonanie jest naprawdę pierwsza klasa. No i sama gra jest naprawdę, naprawdę bardzo przyjemna. Także jeśli będziecie mieli okazję w Bites kiedyś zagrać, to musicie spróbować, bo to dobra gra. Dzięki za uwagę, do kolejnego, cześć.